Witam serdecznie, a oto kolejny film z serii, w której tworzę grę R P G. Nazywam się Mateusz Kozłowski, a w tym filmie będę zmieniać edytor, ponieważ Visual podczas nagrywania strasznie wolno chodzi. No, właśnie akurat na moim komputerze. I właśnie chciałbym wam pokazać, jak można zmienić po prostu edytor. I pierwsze, co właśnie zrobimy, to właśnie wchodzimy właśnie w Edit, Editor Preference i Source Code. I tu właśnie możemy sobie brać mm, własny edytor. I właśnie chciałbym się przerzucić na Visual Studio Code. Właśnie teraz to kliknę. To zaraz teraz każe mi to zrestartować całą, całego Unreala. I właśnie kliknę, żeby zrestartowało. Zaraz cały profil, cały Unreal się z-, od nowa włączy. I pierwsza rzecz, którą zrobimy, to jest z, z wygenerowanie plików do Visual Studio Code. I teraz właśnie wezmę play, właśnie file, Gener-, Generate Visual Studio Code Project. I to właśnie wygeneruje nam pliki, które są potrzebne dla Visual Studio Code. Wchodząc zaraz właśnie w jakąkolwiek klasę, nam otworzy Visual Studio Code. Jest o tyle, że szybciej włącza właśnie wszystkie klasy, szybciej tworzy i zauważyłem jakby przez właśnie compile w Unreal Engine troszkę szybciej kompiluje, kompiluje to właśnie te klasy, że właśnie było bardziej, mógł trochę więcej zaoszczędzić czasu właśnie z, właśnie z kompilacją. Rzeczy potrzebne właśnie do otworzenia, że w ogóle z-, zmiany edytora na Visual Studio Code, trzeba nam jeszcze właśnie kompilator z Visual Studio coś ma dwa tysiące siedemnaście, też właśnie tylko teraz dwa tysiące dziewiętnaście, kompilator i wtyczki. Ja tu mam parę wtyczek, ale takie, które są nam najbardziej potrzebne, właśnie to jest C plus plus i C Sharp. I tych reszty tak naprawdę nie potrze-, nie potrzeba, ale żeby właśnie móc zmienić i normalnie pracować, to trzeba tylko te dwie wtyczki. Właśnie, żeby to właśnie Intelligence, które właśnie by nam podpowiadał C plus plus.
I żeby móc debugować, no w ogóle to jest wtyczka z Microsoftu, specjalna właśnie, która jest um, stworzona właśnie dla tego Visual Studio Code, żeby móc w C plus plus pracować. I to samo się z C Sharpem, też od Microsoftu. Bo właśnie projekty od Unreala właśnie mają, niektóre pliki mają w C Sharpie, a niektóre właśnie w C plus plus, właśnie jak to na przykład Open World R P G Target, Open Build, to też jest właśnie wszystko jest um, pisane w C Sharpie i dlatego właśnie potrzeba też, też właśnie tej wtyczki. No to dane było na wszystko w tym filmie. Jeśli było wam to pomocne, właśnie, że jak zmienić edytor, yy, zasubskrybujcie mój kanał, dajcie łapkę w górę. No do zobaczenia, cześć!